Floryda. Miejsce, które upodobali sobie turyści i egzotyczne zwierzęta. Osiedlił się tu pyton tygrysi ciemnoskóry, obcy gatunek, któremu zamierzam przyjrzeć się z bliska.
Hello there, I'm in South Beach, Miami.
Jestem w South Beach w Miami, miasta słynącego z przybrzeżnych barów i pięknych plażowiczek.
Beaches, bars, all these beautiful people. <laughs> To tell you the truth, this isn't my natural habitat.
Ale nie na nich się dzisiaj skupimy.
I'm much more at home here on the edge of the Everglades.
Znacznie ciekawsze są obrzeża Parku Narodowego Everglades.
I've come to meet a giant snake from Asia.
Przyszedłem tu na spotkanie z olbrzymimi wężami azjatyckimi. Pytony tygrysie rozpoczęły inwazję na południową Florydę. Osiągają osiem metrów długości i grubość słupa telefonicznego, a ich siła wystarcza, by zabić człowieka. Co roku Florydę odwiedza około osiemdziesięciu czterech milionów ludzi. Ciekawe, czy amatorzy słonecznych kąpieli wiedzą, że zaledwie kilometr od plaży czyha armia gigantycznych węży. Staniemy oko w oko z najeźdźcą. Zobaczymy rzeczy trudne do przełknięcia. Przyjrzymy się jednemu z największych dziko żyjących pytonów w Ameryce. Poznamy innych egzotycznych przybyszów. Przetestujemy siłę uderzenia pytona. Inwazja olbrzymich pytonów. Floryda z Nigelem Marvinem. I jeszcze w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia Floryda była wolna od pytonów. Obecnie ich populacja liczona jest w dziesiątkach tysięcy. Skąd się wzięły? Zaczęło się od węży w samolocie. Rocznie przez Miami przechodzi około dwunastu tysięcy transportów z dzikimi zwierzętami. Tylko w ciągu ostatnich czterech lat sprowadzono tu sto czterdzieści tysięcy dzikich pytonów. Trafiają tu też inne egzotyczne zwierzęta. To legwany zielone. Młode pytony tygrysie mają zaledwie pięćdziesiąt centymetrów, ale w ciepłym i bogatym w żywność środowisku rosną w ekspresowym tempie. Po roku długość ciała pytona podwaja się i może on już przełknąć mrożonego szczura. Wkrótce do listy dań dochodzą duże króliki. Największe pytony w niewoli, jak ten pyton siatkowy, idą na całość i z łatwością połykają świnie. Hodowcy są zdumieni, że ich pupile po zaledwie dwóch latach mają długość stołu bilardowego i są ciężkie jak lodówka.
Wielu z nich taka sytuacja przerasta. Niechciane zwierzęta wypuszczane są bezmyślnie na wolność. Jednak głównym sprawcą inwazji jest pogoda. W ostatnich latach magazyny sklepów zoologicznych ucierpiały na skutek licznych huraganów. Wiele węży wyślizgnęło się na wolność. Pytony osiedliły się w pobliżu Miami, na terenach przypominających ich naturalne środowisko, bogatych w pokarm i kryjówki. Poszukiwania pytonów zawiodły mnie do dawnego ośrodka testowania rakiet, trzydzieści kilometrów od Miami.
As you can see, this disused rocket facility is a perfect place for pythons.
Nieczynny ośrodek badań jest doskonałą kryjówką dla pytonów.
I bet you're wondering why I'm holding these water-filled balloons.
Zastanawiacie się pewnie, do czego potrzebne mi balony z wodą. Patrzcie uważnie.
Watch this. Ah! The speed of that.
Wszystko dzieje się błyskawicznie.
Difficult to analyse what's going on, but we have a camera now that can slow down the action two hundred and fifty times.
Na szczęście zabraliśmy kamerę, która pozwala spowolnić nagranie dwieście pięćdziesiąt razy. W zwolnionym tempie atak pytona zapiera dech w piersiach.
Two down, one to go. These balloons are filled with water that's the warmth of blood.
Został jeszcze jeden. Balony wypełnione są wodą o temperaturze krwi. Pytony wykrywają ciepłe obiekty za pomocą jamek termicznych usytuowanych tuż za nozdrzami. Węże reagują na ruch, dlatego balonem trzeba poruszać.
They can see moving shapes. So a balloon with warm water is the perfect target.
Balon z ciepłą wodą jest więc idealnym wabikiem. Wąż atakuje z prędkością czterech metrów na sekundę. Dzieje się to tak szybko, że udaje mi się odchylić głowę w ostatniej chwili.
That was brilliant. Now I've got to pick up my rubbish and catch the python.
Fantastyczne. Posprzątam po sobie i zabiorę węża.
This is a little male.
To młody samiec.
You can tell that by these spurs at the base of the tail.
Poznać to po pazurach odbytowych u nasady ogona.
Males have much bigger spurs than females.
U samców są one znacznie większe.
That's because during courtship, they use them to tickle their mates' backs and get them in the mood for mating.
Podczas godów pocierają nimi grzbiet samicy, by zachęcić ją do kopulacji.
This python doesn't belong here, so I'm taking it to a friend that will give a good home.
Ten osobnik nie powinien się tutaj znaleźć, zabiorę go ze sobą i oddam w dobre ręce. Teraz poszukamy czegoś większego.
Let's see if we can find a bigger one.
Powinno się udać. W tej okolicy aż roi się od pytonów.
Another bigger one here, just basking in the sun.
Ten jest większy. Muszę być ostrożny. Są szybkie.
Come on, I don't want to get bitten here.
Widzieliśmy to na przykładzie balonów.
Oh, extremely fast. Strike, as we saw with that experiment with the balloon.
To samica, muszę ją zmęczyć. Uderza na oślep, a teraz zobaczyła własne odbicie w obiektywie.
What I need to do is dance a bit, tire her out.
Jej szeroko rozwarta paszcza uzbrojona jest w blisko sto zakrzywionych do wewnątrz zębów.
Striking willy-nilly here. Saw its reflection in the camera. And that mouth is open. Inside the mouth, there's around a hundred recurved teeth. Oh, there we go.
Mam cię.
Got her. They're difficult to see, though, 'cause unlike venomous snakes, pythons don't have big fangs, so they're hidden by the gums.
Pytony nie mają zębów jadowych. Ich uzębienie schowane jest za dziąsłami.
But in my pocket, I've got a python skull, and you can see these backward pointing teeth.
Jednak na czaszce doskonale widać zakrzywione do środka zęby.
There's t- oh, <laughs> sorry, got too close there.
Z górnej szczęki wyrastają cztery rzędy przeraźliwie ostrych zębów.
In the top jaw, there's four rows of wicked sharp teeth, and they use those teeth in self-defense, but mainly, of course, for anchoring into the flesh of their prey.
Używają ich w samoobronie, ale przede wszystkim do przytrzymania ofiary.
And once the python has done that, it throws a coil or two, just like this, around its prey, and then slowly squeezes, <laughs> just like it's doing now, suffocating.
Kiedy pyton już złapie zdobycz, owija się wokół niej, ściska ją i dusi.
Oh, <laughs> get off my neck there, suffocating the prey.
Zostaw moją szyję.
And what they do, ah, got my arm.
Dorwał mnie, ale to nic, nie jest jadowity.
I say, this isn't a problem, they're not venomous, just little pinpricks in my flesh.
Zostanie kilka nakłuć. To mniej bolesne niż pogryzienie przez ratlerka.
I'd much rather be bitten by a python than a Jack Russell.
Potrzebny będzie większy worek.
Need a bigger bag.
Oba węże powędrują do mojego przyjaciela, który dobrze się nimi zaopiekuje.
There we go. There's two that I'll take to my friend, who will give these a good home.
Te dwie zdobycze to mała strata dla stale rosnącej armii pytonów, która okupuje coraz większe terytorium i niebezpiecznie zbliża się do siedlisk ludzkich. Przyjrzymy się temu problemowi. Jesteśmy na Florydzie, gdzie badamy olbrzymie drapieżniki żyjące tuż pod nosem turystów. Pochodzące z Azji pytony tygrysie mają przyczółek na amerykańskich mokradłach i stale poszerzają swoje terytorium, zwiększając tym samym prawdopodobieństwo spotkania z człowiekiem. Pola uprawne przyciągają myszy i szczury. Te natomiast wabią pytony. Największe z nich mogą zabić jelenia, a nawet człowieka.
Dotychczas na Florydzie nie odnotowano żadnego ataku na człowieka. Węże mogą być niebezpieczne z innych powodów.
So I'll pick you up through the teams.
Szczególnie ostrożni powinni być kierowcy. Wyobraźmy sobie wijącą się przeszkodę. Kierowcy z Florydy przywykli już do slalomów między przybyszami zza mórz.